Siemanko, z tej strony Jax i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Uncharted Fortuna Drake'a. <laughs> Miałem error przez chwilę. I tak, w dzisiejszym odcinku zaczniemy sobie od tego, że musimy odnaleźć Sarę, tak na dobrą sprawę, ponieważ Sara zeskoczyła wcześniej z naszego samolotu. Tutaj widzę, że jest znajdźka. Także musimy odnaleźć Sarę. Srebrna inkaska figura. Spoczko. Musimy odnaleźć Sarę i musimy przede wszystkim dowiedzieć się, kto do nas strzelał, ponieważ z tej wyspy, jak pewnie wiecie z poprzedniego odcinka, strzelano do nas z jakiejś armaty. Nie wiem, z jakiegoś działka, coś takiego. Nie mam pojęcia, co to było za bardzo. No ale będzie trzeba się przekonać. Tutaj widziałem, że miałem jakąś opcję. Aha, standardowo z buta. <laughs> Też nam podpowiadają, żeby strzelić z broni, spoko. No myślałem, że jak parę razy więcej uderzę z buta, to że się otworzy. No ale widać Nathan nie ma aż takiego powera w nogach. No trudno. No i zobaczmy. Okej, pamiętam, że Nathan w jakiś sposób potrafił biegać. O, znajdźka. Srebrny amulet z rybą, spoczko. Będzie do kolekcji oczywiście. Pewnie już i tak zgubiłem tych znajdziek bardzo dużo, albo może raczej po prostu ich nie znalazłem. Bo ciężko zgubić coś, co się jeszcze nigdy nie miało. Ale no, tak to wygląda. Tędy nie wejdę. Skoro, nie wiem, słyszę, że coś się czai w tych krzakach. Nie mam za bardzo pojęcia, co to może być. Ale jestem ciekaw, czy to po prostu taki efekt dźwiękowy, czy może kimś się zaraz będziemy tutaj bić.
Co, co?
O proszę. Mogę coś z tym zrobić? Chyba niekoniecznie. Dobra, idziemy dalej. To jeszcze miałem jakąś strzałkę. A dobra, to wszystko jest do tego samego. No cóż, także to takie małe ostrzeżenie dla nas, żeby tędy nie chodzić, ponieważ no może się to skończyć nieprzyjemnie. Ale co to dla nas? To już nie pierwszy raz, kiedy nam ktoś groził, także myślę, że jesteśmy na to naszykowani.
O kurde. Powiem ci na tym, że zaimponowałeś mi teraz tym skokiem.
Nadchodzą.
Wow. Ale wyłapał, kurde, takiego flika, no nie? Hedzik. Chyba hedzik, tak mi się wydawało, że hedzik. Ładnie, ładnie. Powiem wam, że jeżeli chodzi o strzelanie z pada, znaczy strzelanie padem, to ja jestem bardzo słaby. Ja w ogóle gram w mało gierek, gram w mało gierek na pada, nie? Ogólnie na PlayStation. Także no to strzelanie w moim przypadku nie jest może najwybitniejsze. Skoro tam coś było istotnego, ale nie wiem jak obejrzeć. Okej, seryjka. Stąd chyba już nikt nie zejdzie. Czy to jest... Uuu, granaciki, spoko. Jak mogę z nich korzystać? Tylko mi powiedzcie. Bo tego w sumie jeszcze nie wiem. A chętnie bym się dowiedział. O, sorry, chłopie. Obstrzeliłem... <laughs> O Boże. Obstrzeliłem mu trochę krocze, ale... No to nie było zamierzone, absolutnie. Ale teraz heady wpadły, no nie? Nawet osiągnięcie zdobyłem za 20 strzałów w głowę, no nie? Ja pierdykam. Jak się z tych nade'ów korzysta, kurde, to mnie ciekawi bardzo. No takim nejdzikiem to bym se chętnie sobie bym rzucił, no nie? Ale nie wiem jak. I tu jest problem. Dobra. Tutaj pewnie gdzieś jest znajdźka. Albo i nie. <laughs> No trudno. Nie widzę żadnej znajdźki, to chyba to zostawimy. Doskoczysz na ten? O Boże, dobra. Jak z tych nade'ów się korzysta?
O cholera.
O, w dupę! Czyli tak. <laughs> No tak. O kurde, ktoś mi się wbija na chatę. Dobra, wróciliśmy, wszystko jest super, także no, lecimy dalej. Co? Jak to hedzik nie był?
Nie!
Kurde. No i leżysz tam ma chłop kałaszka. A kałaszka nie mam w ogóle, no tak, przecież jak skoczyłem ze spadochronu, to kałaszek został chyba na samolocie, zgaduję. No ale tu jest, no proszę bardzo, elegancko.
Rano będzie bolało.
A ja pierdykam, myślałem, że ten nejdzik jest gdzieś blisko mnie, no nie? Nie no, co jest? Ile chłop ma HP? Kurde, jakiś Terminator, ty. To tak średnio się przydało, szczerze. No ale trudno. No kurde, teraz to już ładnie rzucił tego najda.
O, nie, nie, nie! Co teraz?
Uspokój się, chłopie. No nie mogę. To strzelanie na padzie jest mega trudne, no nie? To. A, tu jesteście. Kurde, nie widzę was. Ła. Ty no, bez kitu. Nie no, paralityk. Ja pierdykam. Nie. Ale to jest beznadziejne, no nie? Kurde, i wszystko od nowa, ja pierdykam, dobra. Lecimy speedruna. I to jest takie głupie, że on się chowa nie za tą stroną ścianki, za którą powinien. Jakby no też to trochę moja wina, ale... Ja to w ogóle mogę zrobić jakoś po cichu? No tak. O Boże drogi, dobra. Nie no, chyba po cichu się nie da, co? No i od razu wiedzieli, że to ja? To gdzie była ta skrzynka, no nie? Kto tu strzelał? No wychyl się, kurde, pajacu. Jak on żyje, to ja nie mam pytań.
A, to się przyda.
No, what?
Zdechniesz tutaj, panie samolocik!
Sam tu zdechniesz, chłopie. Ja nigdy nie przegrywam.
Nażryj się! Wykurzyć go! O, nie, nie, nie!
Kurde, ale ładny nejdzik. Taki idealny na półeczkę, no nie? Kurde, ammo mi się kończy powoli.
Na razie.
O kurde. O shit.
Ora. Żaden z ciebie twardziel!
Nie no. Ej, nie ogarniam tego, bo mi się HP nie leczyło już powoli.
Jest tam!
Z czasem.
Jest tam!
W sensie, wiecie, no jeżeli nie bierze się udziału w walce, <laughs> ale go wywaliło, to HP się odnawia po jakimś czasie, no nie? Tutaj mam wrażenie, że mi się nie odnawiało w ogóle HP.
Okej.
Nie no, tu mam movement, kurde boga. Dobra, chyba wszyscy. Tu pompka jest, o kurde. Bierz tą pompkę. Aha, to mogę albo jedno, albo drugie.
A, to się przyda.
Kurde, nie wiem, wydaje mi się, że ta pompka może się przydać później, no nie? Bo nie bez powodu ją tutaj znalazłem. Aha, zgubiłem pompkę. No to świetnie. To dobry siebie, kurde. Okej, jest pompka, ale ona ma bardzo mało pocisków, to ja chyba jej nie chcę.
Bajer.
Dobra, rozejrzyjmy się na szybkości. Czy czegoś tu nie ma. No niczego tu nie widzę osobiście, także myślę, że możemy iść dalej. Tutaj widzę ammo do broni. Fajna muzyczka taka, klimatyczna.
O, tam ktoś chodzi, dobra. Miałem taki mindfuck, że słyszę kroki, no nie, ale już wiem, o co chodzi. Chyba muszę się na to wdrapać, co nie? Nie? Ale tutaj już tak. Okej. I na to pyk. Nie gadaj, że będziesz do mnie teraz strzelił, jak ja idę po kul mnie, kurde. Okej, wszystko naładowane. Tutaj niczego nie ma, jest tylko beczka i jest znajdźka, proszę bardzo. No, podnoś to. Misterny złoty pierścień. Spoczko. Pierścień albo pierścionek, bo w sumie nie doczytałem do końca. Chyba muszę wrócić tutaj. Żeby wskoczyć tutaj? Tak jest, dobra. Kto do mnie strzelał wtedy, to ja nie mam pojęcia. A, tu są chłopy, dobra.
No, super.
Jezu.
Prosto między oczy. Otoczyliśmy cię! Co teraz?
No, wychyl się, ziomuś.
Rozwalić go!
Okej, super.
Hej! O, tam jest! Nie dajcie mu zwiać!
Zostaw tego najda. Okej, full auto śmierci. Ale nie żyją, więc nie ma tragedii. Chyba wszystkich zabiłem. A nie, jeszcze tam jest jeden koleżka. Już do ciebie idę, chłopie.
Jak to się dzieje, że się znowu tak wkopałem?
No kurde, ty Nathan generalnie nie będziesz miał tutaj szczęścia w tej grze. Także musisz się naszykować na to.
Prawie go miałem!
No kurde, nie widzę go. Akurat takiej głupiej perspektywy mi dodaje.
Jest tu!
Jestem, to prawda. No nie no.
Nie! Przyszpilić go!
Ła.
Wyłaź, bóle!
Kurde, nie pikujcie we dwóch.
Nie! Padnij!
Ile on ma HP, kurde? Ma samą podkoszulkę chłop, a kurde przyjmuje tyle ciosów, ja bym miał pełnego kewika.
Mam go na uwadze!
No i leży. Chłop.
Tam jest! Okej. Okej.
Czy on tam zginął? Chyba nie, kurde, nie wiem, nie... No właśnie. Jego ciała nie widziałem. Dobra, teraz leżą wszyscy. I gdzie dalej? Kurde, ta pompka mnie korci trochę, ale ona ma tak śmiesznie mało amunicji, że normalnie... No, nie mogę wymienić po prostu broni, co ma, wiecie, tam 20 pocisków na przykład na pompkę, co ma tych pocisków dużo mniej. Wydaje mi się, że jakoś będę musiał po ruinach tutaj przejść. Tylko pytanie, czy jakoś tamtędy, czy tędy? A, znajdźka. Srebrny pierścień z wzorem. Spoczko. Chyba muszę iść jednak tą drugą drogą. Tędy. Może na górę? Mhm. Okej, jesteś w stanie potem chodzić, dobra. Kozak. Teraz tylko nie spaść. Pyk. Fantastycznie. Pyk. Oj kurde, bym spadł prawie, że. Ale jestem wciąż na górze. No i gitara. Dobra. No i lecimy dalej.
Ciekaw jestem, jak tam sobie Sara radzi w sumie. Bo ona chyba ma tylko pistolet, zgaduję. <laughs> A ja z karabinem mam problemy, także no... Albo się Sara wykaże niezłym skillem i kurde jakimś ukrytym globalem w CS-ie, albo się pożegnamy z Sarą.
Jest to!
Jak mnie obili od razu, ja pierdykam. Nie no, po prostu kamerka na tej pozycji jest świetna.
Jesteś otoczony! Mam cię, Ani! Dać go, cholera jasna!
Lecę po rekord headów chyba. <laughs> Tak mi się wydaje.
O rany. O, tam jest!
No kurde, z pompką chłopie. Wow.
Zatrzymaj go!
No kurde, to był bardzo ważny strzał, no nie?
Rozdzielić się!
Gdyby mi z pompki jeszcze raz wywalił. No to raczej bym zginął. Do kogo on tak strzelał w ogóle? Ja pierdzielę. Typo z Free Fire'em od razu do mnie wyskakuje chyba.
Jesteś mój, gnoju!
O, ty tak mnie wyzywasz?
To musiało boleć.
Trochę nieumiejętnie go pokonałem, ale nie żyje, więc nie ma tego złego. Teraz pytanie, czy tamtędy? Czy tędy? Chyba tędy, więc ja pójdę tamtędy. Klasycznie, wiecie, exploring najpierw, później dopiero misję. Ale chyba tutaj niczego nie widzę. No kurde, tutaj aż grzech nie postawić jakiejś znajdźki, no nie? Ammo do kałaszka. Tego mam full, także na chillku.
Wesołe.
Mówisz, że to takie wesołe? No ja nie wiem, jakoś nie do śmiechu mi, kiedy widzę takie rzeczy. No i dobra. Które na tamte twoje jumpy kilometrowe to są no szalone.
No nie gadaj, że ty tam doskoczysz. No okej, nie wnikam. Ała. Co? Jak to nie siadło? Ej, to powinno być 3 heady jak nic, no nie? Nie no chłopie, ammo na... O, dobra. Wow, aż go wywaliło. Dobra, tylko mi nie spadnij tutaj, proszę. Mhm, dobra. I co dalej? Tutaj widzę, że mi kamerka podpowiada. O Boże, nie spadnij tylko, proszę. Chociaż, kurde, czy to... Czy ja nie muszę spaść czasem? Chyba nie muszę. No ale to... Okej. To gdzie mam iść tutaj w takim razie? Nie no, że co? Przecież... Mnie w ogóle tam nie było, ty. Co za bullshit. Może ja nie muszę skakać w ogóle tutaj. No właśnie. No dobra, skała się usuwa. Ja chcę... Nie, no to jest takie zbugowane, że ja pierdzielę. Chłopie, naprawdę ty nie załamuj mnie tutaj nawet. Czy ja chyba tutaj nie muszę skakać w ogóle, po prostu muszę przejść na tą drugą skałę. Dobra, super. No co ty robisz, chłopie? Odwróć się. No odwróć się. No, super.
Gdzie dalej? Aha. No Nathan to przewidział, że tak się stanie.
Przepraszam, sorki.
Okej, kozaczek. Doskoczysz? Doskoczysz, super. No i please, już nie umierajmy więcej razy na tym odcinku. Już mam dosyć. Oła, jak mnie obija chłop. Okej, nowe osiągnięcie, fantastycznie. Tutaj już chyba mogę sobie zejść na spokojnie do wody, no nie? Tak jest. Super. No i dobra, co my tu mamy dalej? Okej, troszkę ammo, trochę nade'ów. Nade'y się na pewno przydadzą. Kurde, wypadałoby odnaleźć Sarę. O ile w ogóle jeszcze gdzieś tam żyje. To chyba była znajdźka, nieprawdaż? Coś mi się zaświeciło, mam wrażenie. Dokładnie tak. Srebrne inkaskie naczynie. Kolejne zresztą. Chociaż może wcześniej był inkaski posążek? Możliwe, że tak. Aha. No cóż, Nathan potrafi przeskoczyć przez wodospady, ale złapać się kłody, która jest, kurde, 10 cm nad nim, to już nie potrafi. O mój Boże! Jaki paralityk, no nie? Chłopie. Okej, super. W końcu się udało. O, jest samolot. No to kozaczek.
O rany.
Gdzie jest reszta samolotu? Odpowiedź znalazła się sama. Dobra, wiecie co? Ale myślę, że na tym zakończymy odcinek. Sary jeszcze nie odnaleźliśmy, ale znaleźliśmy nasz statek, znaczy statek, samolot w zasadzie. W kawałeczkach, ale jest. No ale będzie trzeba go odbić prawdopodobnie. Myślę, że tam na tym samolocie może być coś, co chcielibyśmy odzyskać. Także no, będzie trzeba to przeszukać na pewno w każdym razie. Ale to w kolejnym odcinku, tak jak już mówiłem. Także dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!